Radość komunikacji. Bartosz Urbaniak. Cześć! Mam na imię Bartek. Mam mózgowe porażenie dziecięce. Bardzo dobrze widzę, słyszę i rozumiem, co do mnie mówisz. Jednak sam mówię jedynie kilka słów. To jest dla mnie problem. Mimo to mam tobie wiele do przekazania. Wyobraź sobie teraz, że nie możesz powiedzieć ani słowa. Żeby tobie pomóc to zrozumieć, moja koleżanka z Żurawinki, Natalia, zrobiła pracę pod tytułem Moja zasupłana mowa. Chcesz wyrazić, co czujesz, przekazać, co myślisz. Masz pytanie, chcesz o coś poprosić, ale nie możesz. To takie rozczarowanie. Na zajęciach z arteterapii stworzyłem kiedyś pracę pod tytułem Koniec świata. Przedstawia ona kule, które są moimi myślami. Te o jasnych barwach to dobre, przyjemne myśli, wspomnienia i uczucia. Natomiast ciemne to problemy, których trudno mi się pozbyć. Problemy przy pomocy wici łapią dobre myśli. To z kolei doprowadza człowieka do wybuchu, furii.
Q B Q B Q B F Q B Q B Q B Q B Q B Q B Q B
I tak właśnie postrzegam koniec świata. Na szczęście znam wiele znaków i symboli, Blissa, piktogramów i innych, które mogę pokazywać w moim słowniku komunikacyjnym. Mam tam ponad dwa i pół tysiąca słów. Zdarza się, że kiedy widzę, że jestem rozumiany, z radości podskakuję na krześle i krzyczę KAK!
K K K K K.
Dzięki komunikacji mogę być bardziej samodzielny i niezależny, nawiązywać i utrzymywać znajomości, spytać o to, co dzieje się w życiu bliskich mi osób, wspominać, na przykład zajęcia z wolontariuszami, którzy przychodzą do Żurawinki i innych dobrych ludzi, których poznałem. Zaskoczyć Ciebie, jak dobrze pamiętam daty. Jeśli wskażesz mi jakikolwiek dzień roku, jest duże prawdopodobieństwo, że powiem Tobie, jaki to dzień tygodnia bez zaglądania do kalendarza. Powiedzieć Tobie, że cieszę się, że gram w boccie i osiągam w niej sukcesy. Na przykład w Zamościu w dwa tysiące jedenastym roku dwudziestego ósmego września miałem zawody i zająłem pierwsze miejsce. Gra jest fajna, pomimo że jest dla mnie stresująca.
Podzielić się z Tobą tym, że moją ulubioną porą roku jest jesień, ponieważ co roku odbywa się wtedy w Żurawince jesienny wernisaż naszych prac, które są podziwiane przez dużą publiczność. Opowiedzieć Tobie o moim graniu w bębniarskiej grupie Żurawina Dżembe. O tym, że wymyśliłem kiedyś własny rytm i że najwięcej emocji wzbudził we mnie nasz występ na Placu Wolności we wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku. Pożalić się, że nie lubię lata. Jest mi wtedy gorąco i ciągle chce mi się pić. I nie lubię zimy, kiedy kierowcy pługów śnieżnych zaśpią, bo mam problem z dojazdem tam, gdzie chcę. No i pokonywanie przeszkód, szczególnie schodów oraz dywanów. To też jest dla mnie spore wyzwanie. Powiedzieć Tobie, że trzynastego stycznia w piątek w Żurawince grałem herszta w przedstawieniu Zbójeckie Święta. Zdradzić Tobie, że moimi ulubionymi serialami są Na Wspólnej i Herkules. Już nie Klan. A tańczyć uwielbiam do Wyginam śmiało ciało i D J-a Bobo. Podzielić się tym, że uwielbiam jeść. Pierogi, placki ziemniaczane i kotlet schabowy. Oczywiście wszystko najlepiej z dużą ilością topionego sera. I że uwielbiam się śmiać. Ach, prawie bym zapomniał. Słowem szczególnie dla mnie ważnym jest chwalić. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia krótkiego filmu o grupie Żurawina Dżembe.